Garażowe wyprzedaże lub giełdy staroci to, jak wiadomo, bardzo popularna na zachodzie metoda pozbywania się z domu niepotrzebnych rzeczy. W Polsce taka forma sąsiedzkich zakupów niestety ciągle jeszcze nie jest w stanie się do końca przebić. Pierwszy krok ku spopularyzowaniu w Legionowie takich wyprzedaży zrobiła spółdzielcza Scena 210, która pod koniec maja zaproponowała giełdę zabawek używanych.
Taka giełda zabawek byłaby to dobra forma na promocję miasta, to jest jedna sprawa. A druga sprawa, że jest to tak naprawdę fajne rozwiązanie dla rodziców na edukację swoich dzieci. Pokazanie im, jak można szanować zabawki, jak można w ogóle szanować pieniądze. Także jest to, mówię, dobra forma edukacji, zabawa, edukacja poprzez zabawę.
I choć sprzedających było sporo, bo wszystkie przygotowane stoiska zostały zajęte, to kupujących można było policzyć na palcach jednej ręki.
Nikt nie chce kosiarza ani tego. A moich nikt nie chce. Chociaż mam Naprawdę ja chociaż mam jednego w mocy lepszego od ciebie.
Zdaniem organizatorów zawiodła trochę promocja imprezy. Jak obiecują, przy kolejnych giełdach ma to się zmienić.
Liczę na to, że te giełdy będą cykliczne. Najlepiej by było, bo mieszkańcy się przyzwyczają. Także, a cieszy się to dużym zainteresowaniem na świecie i w innych polskich miastach, więc czemu nie w Legionowie?
No właśnie, czemu nie? A jeśli przy okazji do spółdzielczej sceny 210 znów zaczną tłumnie przychodzić mieszkańcy Legionowa, to takiej inicjatywie można tylko przyklasnąć. Następna giełda zostanie zorganizowana najprawdopodobniej pod koniec czerwca. Odbędzie się ona pod hasłem Giełda Mamy. Będzie więc można na niej kupić lub wymienić używane wózki, ubranka, kojce i leżaki. Czyli po prostu wszystko dla maluchów. Więcej informacji o imprezie na stronie www.scena210.pl.